Oddział piąty. Rozporządzanie opróżnionym miejscem hipotecznym. Artykuł sto pierwszy z indeksem pierwszym. Ustęp pierwszy. W razie wygaśnięcia hipoteki właścicielowi nieruchomości przysługuje w granicach wygasłej hipoteki uprawnienie do rozporządzania opróżnionym miejscem hipotecznym. Może on ustanowić na tym miejscu nową hipotekę albo przenieść na nie za zgodą uprawnionego którąkolwiek z hipotek obciążających nieruchomość. Ustęp drugi. Jeżeli hipoteka wygasła tylko częściowo, właściciel może rozporządzać opróżnionym miejscem hipotecznym w tej części. Artykuł sto pierwszy z indeksem drugim. Przepisy artykułu sto pierwszego z indeksem pierwszym stosuje się również, gdy opróżniło się miejsce wskutek przeniesienia jednej z hipotek na miejsce opróżnione przez inną hipotekę. Artykuł sto pierwszy z indeksem trzecim. Ustęp pierwszy. Jeżeli hipoteka wygasła wskutek egzekucji z nieruchomości, właściciel nieruchomości nie może rozporządzać opróżnionym miejscem hipotecznym. Ustęp drugi. Przy egzekucji z nieruchomości nie uwzględnia się opróżnionych miejsc hipotecznych. Artykuł sto pierwszy z indeksem czwartym. Ustęp pierwszy. W razie wykreślenia hipoteki bez jednoczesnego wpisania na jej miejsce innej hipoteki, właściciel nieruchomości może zachować uprawnienie do rozporządzania opróżnionym miejscem hipotecznym, jeżeli jednocześnie z wykreśleniem hipoteki uprawnienie to zostanie wpisane do księgi wieczystej. Ustęp drugi. Do wykreślenia wygasłej hipoteki oraz do wpisu uprawnienia do rozporządzania opróżnionym miejscem hipotecznym potrzebne jest oświadczenie właściciela nieruchomości. Artykuł sto pierwszy z indeksem piątym. Uprawnienie do rozporządzania opróżnionym miejscem hipotecznym przysługuje każdoczesnemu właścicielowi nieruchomości. Artykuł sto pierwszy z indeksem szóstym. Uprawnienie do rozporządzania opróżnionym miejscem hipotecznym nie podlega zajęciu. Ustanowienie hipoteki przymusowej na opróżnionym miejscu nie jest dopuszczalne. Artykuł sto pierwszy z indeksem siódmym. Jeżeli nieruchomość stanowiąca przedmiot hipoteki łącznej zostanie zwolniona spod obciążenia, właściciel nieruchomości może rozporządzać opróżnionym miejscem hipotecznym do wysokości sumy hipoteki. Artykuł sto pierwszy z indeksem ósmym. Niedopuszczalne jest zastrzeżenie, przez które właściciel nieruchomości zobowiązuje się do nierozporządzania opróżnionym miejscem hipotecznym. Artykuł sto pierwszy z indeksem dziewiątym. Roszczenie wierzyciela hipotecznego o przeniesienie jego hipoteki na miejsce opróżnione przez inną hipotekę może być ujawnione w księdze wieczystej. W takim przypadku hipoteka uzyskuje przyrzeczone miejsce z chwilą, gdy stało się wolne. Artykuł sto pierwszy z indeksem dziesiątym.
Hipotece ustanowionej na opróżnionym miejscu hipotecznym lub przeniesionej na opróżnione miejsce hipoteczne przysługuje pierwszeństwo takie samo jak wygasłej hipotece. Artykuł sto pierwszy z indeksem jedenastym. Przepisów niniejszego oddziału nie stosuje się do hipoteki na wierzytelności hipotecznej. Rozdział drugi. Uchylony. Rozdział drugi z indeksem pierwszym. Hipoteka na wierzytelności hipotecznej. Artykuł sto ósmy z indeksem pierwszym. Ustęp pierwszy. Do ustanowienia hipoteki na wierzytelności hipotecznej nie jest wymagane udowodnienie istnienia obciążonej wierzytelności. Ustęp drugi. Spłata wierzytelności hipotecznej obciążonej hipoteką może być dokonana do wysokości tej hipoteki tylko do rąk wierzyciela, któremu ona przysługuje, o ile jego wierzytelność jest stwierdzona tytułem wykonawczym. W pozostałych przypadkach suma odpowiadająca wysokości hipoteki na wierzytelności hipotecznej powinna być złożona do depozytu sądowego. Artykuł sto ósmy z indeksem drugim. Jeżeli wierzytelność zabezpieczona hipoteką na wierzytelności hipotecznej oraz obciążona wierzytelność hipoteczna są już wymagalne, wierzyciel, któremu przysługuje hipoteka na wierzytelności hipotecznej, może żądać zapłaty wprost od dłużnika wierzytelności obciążonej, może również dochodzić zaspokojenia z nieruchomości. Artykuł sto ósmy z indeksem trzecim. Jeżeli właściciel nieruchomości dokonał zapłaty do rąk wierzyciela, któremu przysługuje hipoteka na wierzytelności hipotecznej, hipoteka na nieruchomości wygasa aż do wysokości sumy uiszczonej przez właściciela. Artykuł sto ósmy z indeksem czwartym. Wierzytelność zabezpieczona hipoteką na wierzytelności hipotecznej może być przedmiotem dalszych hipotek. Artykuł sto ósmy z indeksem piątym. W wypadkach nieobjętych przepisami działu niniejszego stosuje się do hipoteki na wierzytelności hipotecznej przepisy o zastawie na wierzytelności. Rozdział trzeci. Hipoteka przymusowa. Artykuł sto dziewiąty. Ustęp pierwszy. Wierzyciel, którego wierzytelność jest stwierdzona tytułem wykonawczym, określonym w przepisach o postępowaniu egzekucyjnym, może na podstawie tego tytułu uzyskać hipotekę na wszystkich nieruchomościach dłużnika, hipoteka przymusowa. Ustęp drugi. Jeżeli nieruchomość jest własnością Skarbu Państwa, hipoteka przymusowa może być ustanowiona w wypadkach przewidzianych w przepisach ustawowych. Artykuł sto dziesiąty. Hipotekę przymusową można uzyskać także na podstawie. Punkt pierwszy. Postanowienia sądu o udzieleniu zabezpieczenia. Punkt drugi. Postanowienia prokuratora. Punkt trzeci. Decyzji administracyjnej, o ile przepisy szczególne tak stanowią, chociażby decyzja nie była ostateczna. Punkt czwarty.
Dokumentu zabezpieczenia, o którym mowa w artykule trzecim punkt pierwszy ustawy z dnia jedenastego października dwa tysiące trzynastego roku o wzajemnej pomocy przy dochodzeniu podatków, należności celnych i innych należności pieniężnych. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pozycja dwa tysiące sto pięćdziesiąt siedem oraz z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pozycja pięćset pięćdziesiąt sześć. Punkt piąty. Zarządzenia zabezpieczenia określonego w przepisach o postępowaniu egzekucyjnym w administracji albo zarządzenia zabezpieczenia określonego w ustawie, o której mowa w punkcie czwartym. Artykuł sto dziesiąty z indeksem pierwszym. Wierzyciel może żądać wpisu hipoteki przymusowej na sumę nie wyższą niż wynikająca z treści dokumentu stanowiącego podstawę jej wpisu do księgi wieczystej. Jeżeli z dokumentu tego nie wynika wysokość sumy hipoteki, suma hipoteki nie może przewyższać więcej niż o połowę zabezpieczonej wierzytelności wraz z roszczeniami o świadczenia uboczne określonymi w dokumencie stanowiącym podstawę wpisu hipoteki na dzień złożenia wniosku o wpis hipoteki. Artykuł sto jedenasty. Uchylony. Artykuł sto jedenasty z indeksem pierwszym. Ustęp pierwszy. Jeżeli ustawa nie stanowi inaczej, łączne obciążenie kilku nieruchomości hipoteką przymusową jest niedopuszczalne, chyba że nieruchomości te są już obciążone inną hipoteką łączną albo stanowią własność dłużników solidarnych. Ustęp drugi. Podział zabezpieczenia między poszczególne nieruchomości zależy od uznania wierzyciela. Artykuł sto jedenasty z indeksem drugim. Ustęp pierwszy. Wierzyciel, który uzyskał hipotekę przymusową na podstawie artykułu sto dziesiątego punkt pierwszy, może żądać w terminie dwóch miesięcy od uprawomocnienia się orzeczenia uwzględniającego roszczenie, które podlegało zabezpieczeniu, albo od uprawomocnienia się postanowienia o odrzuceniu apelacji lub innego środka zaskarżenia wniesionego przez dłużnika od orzeczenia uwzględniającego roszczenie, które podlegało zabezpieczeniu, zmiany treści hipoteki lub podstawy wpisu na podstawie tytułu wykonawczego określonego w przepisach o postępowaniu egzekucyjnym, stwierdzającego zabezpieczoną wierzytelność. Ustęp drugi. Zmiana treści hipoteki nie może zwiększyć zakresu zaspokojenia wierzyciela z nieruchomości obciążonej bez zgody osób, którym przysługują prawa z pierwszeństwem równym lub niższym. Ustęp trzeci. Przepisy ustępów pierwszego i drugiego stosuje się odpowiednio do wierzyciela, który uzyskał hipotekę przymusową na podstawie artykułu sto dziesiątego punkt drugi albo trzeci w zakresie, w jakim decyzja administracyjna nie była ostateczna. Ustęp czwarty. Wierzyciel, który uzyskał hipotekę przymusową na podstawie artykułu sto dziesiątego punkt czwarty albo piąty, może żądać w terminie dwóch miesięcy od dnia doręczenia decyzji lub innego orzeczenia podlegającego wykonaniu w sprawie, w której dokonano zabezpieczenia, albo doręczenia postanowienia o nadaniu rygoru natychmiastowej wykonalności, zmiany treści hipoteki lub podstawy wpisu na podstawie tytułu wykonawczego określonego w przepisach o postępowaniu egzekucyjnym, stwierdzającego zabezpieczoną wierzytelność. Przepis ustępu drugiego stosuje się odpowiednio.
Artykuł sto dwunasty. Uchylony. Dział trzeci. Zmiany w przepisach obowiązujących, przepisy przejściowe i końcowe. Artykuł sto trzynasty. Pominięty. Artykuł sto czternasty. Księgi wieczyste istniejące w dniu wejścia w życie niniejszej ustawy stają się księgami wieczystymi w rozumieniu tej ustawy. Artykuł sto piętnasty. Skutki wpisów, które zostały dokonane przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy, a które według tej ustawy nie są dopuszczalne, podlegają przepisom dotychczasowym. Artykuł sto szesnasty. Ustęp pierwszy. Postępowanie wszczęte przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy toczy się według przepisów tej ustawy. Ustęp drugi. Czynności dokonane przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy są skuteczne, jeżeli nie naruszyły przepisów dotychczasowych. Artykuł sto siedemnasty. Treść hipotek istniejących w dniu wejścia w życie niniejszej ustawy oraz hipotek wpisanych po tym dniu na podstawie tytułów dotychczasowych powstałych przed dniem wejścia w życie tej ustawy oraz ich przeniesienie, obciążenie, zmiana treści lub pierwszeństwa albo zniesienie podlega przepisom tej ustawy, chyba że przepisy poniższe stanowią inaczej. Artykuł sto osiemnasty. Przepisy niniejszej ustawy o zakresie obciążenia hipoteką oraz o ochronie hipoteki stosuje się także do hipotek, długów gruntowych i długów rentowych istniejących w dniu wejścia w życie tej ustawy. Artykuł sto dziewiętnasty. Listy hipoteczne, a także listy długów gruntowych i rentowych w rozumieniu Kodeksu Cywilnego Niemieckiego, wydane przed dniem wejścia w życie dekretu z dnia jedenastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Prawo rzeczowe, pozostają w mocy, jeżeli zostały zarejestrowane w trybie przewidzianym w dekrecie z dnia dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku o rejestracji i umarzaniu listów hipotecznych, listów długów gruntowych i rentowych, wydanych przed dniem pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, Dziennik Ustaw z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, pozycja dziewiętnasta. Artykuł sto dwudziesty. Uchylony. Artykuł sto dwudziesty pierwszy. Na obszarze byłej mocy obowiązującej prawa o ustalaniu własności dóbr nieruchomych, o przywilejach i hipotekach z tysiąc osiemset osiemnastego roku prawa, które nie mogły być wpisane do księgi wieczystej ze względu na brak zgody wierzycieli hipotecznych, lecz zostały ujawnione przez zastrzeżenia, mogą być wpisane bez tej zgody z pierwszeństwem wynikającym z zastrzeżenia ujawnionego w księdze dotychczasowej. Artykuł sto dwudziesty drugi. Jeżeli ograniczenie możliwości rozporządzenia nieruchomością lub prawami rzeczowymi na nieruchomości, które przestało być wiążące, jest nadal wpisane w księdze wieczystej, wykreślenie jego może nastąpić z urzędu. Artykuł sto dwudziesty trzeci.
Ustęp pierwszy. Dla nieruchomości, które nie mają założonych ksiąg wieczystych albo których księgi zaginęły lub uległy zniszczeniu, prowadzi się we właściwych sądach rejonowych, do czasu założenia ksiąg, zbiory dokumentów przeznaczone do składania wniosków i dokumentów dotyczących ograniczonych praw rzeczowych i ograniczeń w rozporządzaniu tymi nieruchomościami. Jednakże złożenie dokumentu dotyczącego hipoteki dopuszczalne jest, gdy przepis szczególny na to zezwala. Ustęp drugi. Do ustroju zbioru dokumentów oraz do postępowania o złożenie dokumentów do zbioru stosuje się odpowiednio przepisy rozdziału drugiego działu pierwszego. Ustęp trzeci. Złożenie dokumentów do zbioru na podstawie postanowienia sądu rejonowego ma wszelkie skutki wpisu w księdze wieczystej, z wyjątkiem przewidzianych w przepisach o rękojmi wiary publicznej ksiąg wieczystych, chyba że przepis szczególny dotyczący rękojmi stanowi inaczej. Artykuł sto dwudziesty czwarty. Ustęp pierwszy. Zbiory dokumentów istniejące w dniu wejścia w życie niniejszej ustawy stają się zbiorami dokumentów w rozumieniu tej ustawy. Przepis artykułu sto czternastego stosuje się odpowiednio. Ustęp drugi. Złożenie dokumentów do zbioru może nastąpić tylko wtedy, gdy dokument określony w artykule sto dwudziestym trzecim ustęp pierwszy ma być złożony do zbioru już istniejącego. Jeżeli do zbioru ma być złożony dokument dotyczący prawa własności albo brak jest zbioru, zgłoszenie wniosku o złożenie dokumentu do zbioru traktuje się jak zgłoszenie wniosku o założenie księgi wieczystej. Ustęp trzeci. W postępowaniu o złożenie dokumentu do zbioru wszczętym przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy stosuje się odpowiednio przepisy artykułu sto szesnastego. Artykuł sto dwudziesty piąty. Ustęp pierwszy. Minister Sprawiedliwości, w drodze rozporządzenia U I D. Punkt pierwszy. Szczegółowe przepisy o prowadzeniu ksiąg wieczystych założonych po dniu wejścia w życie dekretu z dnia jedenastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Prawo o księgach wieczystych. Punkt drugi. Szczegółowe przepisy o prowadzeniu zbioru dokumentów oraz o postępowaniu w tych sprawach. Ustęp drugi. Minister Sprawiedliwości, w drodze rozporządzenia, może określić termin utraty mocy prawnej ksiąg wieczystych założonych przed dniem wejścia w życie dekretu z dnia jedenastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Prawo o księgach wieczystych, zasady prowadzenia tych ksiąg do czasu utraty przez nie mocy prawnej, zasady zakładania nowych ksiąg wieczystych dla nieruchomości, których księgi wieczyste utraciły moc prawną, oraz zasady zwalniania od opłat sądowych w sprawach związanych z utratą mocy prawnej ksiąg wieczystych. Artykuł sto dwudziesty szósty. Tracą moc. Punkt pierwszy.
Dekret z dnia jedenastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Prawo o księgach wieczystych, Dziennik Ustaw pozycja trzysta dwadzieścia oraz z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku pozycja trzysta czterdzieści dziewięć. Punkt drugi. Utrzymane w mocy przez artykuł trzeci punkt trzeci oraz artykuł siedemnasty ustawy z dnia dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku przepisy wprowadzające kodeks cywilny, Dziennik Ustaw pozycja dziewięćdziesiąt cztery oraz z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku pozycja sto czterdzieści dwa, artykułów od czternastego do dwudziestego siódmego, od sto dziewięćdziesiątego do dwieście czterdziestego dziewiątego, od dwieście dziewięćdziesiątego do dwieście dziewięćdziesiątego trzeciego, dwieście dziewięćdziesiątego piątego oraz w zakresie ksiąg wieczystych i hipoteki artykułów sto czternastego, sto piętnastego, od sto osiemnastego do sto dwudziestego, od sto dwudziestego drugiego do sto dwudziestego szóstego i trzysta paragraf drugi dekretu z dnia jedenastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Prawo rzeczowe, Dziennik Ustaw pozycja trzysta dziewiętnaście z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku pozycja trzysta dwanaście, z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku pozycja sto osiemdziesiąt cztery, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku pozycja sto pięćdziesiąt dziewięć, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku pozycja sto sześćdziesiąt sześć oraz z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku pozycja dziewięćdziesiąt cztery. Punkt trzeci. Utrzymane w mocy przez artykułu trzeciego punkt czwarty oraz artykuł osiemnasty ustawy z dnia dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku przepisy wprowadzające kodeks cywilny, Dziennik Ustaw pozycja dziewięćdziesiąt cztery oraz z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku pozycja sto czterdzieści dwa. W zakresie ksiąg wieczystych i hipoteki artykułów od dziewiętnastego do dwudziestego piątego, trzydziestego siódmego, trzydziestego ósmego, od czterdziestego do czterdziestego szóstego, pięćdziesiątego, od pięćdziesiątego czwartego do pięćdziesiątego ósmego dekretu z dnia jedenastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku przepisy wprowadzające prawo rzeczowe i prawo o księgach wieczystych, Dziennik Ustaw pozycja trzysta dwadzieścia jeden, z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku pozycja trzysta czterdzieści dziewięć, z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku pozycja sto trzynaście, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku pozycja trzysta jedenaście oraz z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku pozycja dziewięćdziesiąt cztery. Punkt czwarty. Ustawa z dnia szesnastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku o przekazaniu Państwowym Biurom Notarialnym prowadzenia ksiąg wieczystych, Dziennik Ustaw pozycja dwieście siedemdziesiąt osiem. Artykuł sto dwudziesty siódmy. Do czasu wydania przepisów wykonawczych na podstawie niniejszej ustawy obowiązują przepisy dotychczasowe, jeżeli nie są sprzeczne z przepisami tej ustawy. Artykuł sto dwudziesty ósmy. Ustawa wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku.